Siemanko, z tej strony Uzzi, witam w kolejnym odcinku z walk rankingowych online. <laughs> Na początek dostaliśmy coś takiego, taki obrazek, także kurwa zajebiście. Boże, co ja mam ustawione tutaj na team. Oczywiście kontynuujemy z Hagoromo, dopóki nie przegramy. No a później się zobaczy. Myślę, że jakiś Jigenek wjedzie, może, może Momoszki, bo tutaj jeden z widzów prosił już od dawna, żeby Momoszki grał na rankedach, także spełnimy to może w końcu. osiem zwycięstw pod rząd, także tutaj Hagoromo ewidentnie chce się utrzymać. O, no i przekazywanie i na niebieskim, no nie mogę po prostu. Wow, no to lecimy z pierwszą walką. Oczywiście bez rozgrzewki jakiejkolwiek, także miejcie to na uwadze. Jazda. O, już mnie trafił. Dobra, ale nie szkodzi. Pyk. Dobra, pyk. Oj, oberwałem tym. No nie, no gościu. Oj. Za to ty dostaniesz ulta, pyk. Albo i nie. Kurde, zaskoczyło mnie to. Kurde, misklik. Dobra, ma teraz załatwi sprawę. Kurde, no. Typie. Obroń mnie, obroń mnie, dzięki. Dobra. A, nie zdążył. Nie spodziewał się, że trafi chyba. Kurde, co ja robię? Ale dobra, odpalimy maszynę w takim razie. Jak jest okazja, to czemu nie? A, jakiś Boruto mnie zatrzymał, no weźcie mnie, trzymajcie. Pyk! No i Endo. Dobra, pierwsza runda za nami. Ależ ten Boruto jest uciążliwy po prostu. Mickiemu nie można dać się przemienić, bo to jest... On jest zbagowany, jakiś gość nie da trafić w ogóle.
Jakieś lagi są, mam wrażenie. Pyk. Aj, nie trafił. I pyk. Dobra, jeszcze tylko trochę. Tylko żeby się nie przemienił go, chłop. Ajajaj. Nalepeczka i pyk. Wiedziałem, że go to załatwi. Kto by się spodziewał, że Mędrzec ma nalepkę, co nie? Na tu pyk. No i dobra, no i dziewiąta walka z rzędu, odkąd chyba <laughs> powiedziałem, że jak przegram nim, to zmiana. Także, kurde, to chyba mobilizuję. Ajaj. A, no tak, dobra, już wiem, co on teraz będzie robił. Aha. Nie dam ci mnie dorwać, nie, nie, nie. No i pyk. No co jest, kurwa? No pogięło cię, chłopie. Dobra, no to odpalimy teraz Hagoromo. Pyk. Tylko jemu się nie dać, nie? Hahaha. Proszę bardzo. Nie dam ci się, mordo, nie dam ci się. Albo dam ci się, kurwa! Aha!
Dobra, mam go. Mitsuki jak bije po prostu. Zwykłe combo jest już w trakcie, to nie da się go niczym trafić. Możecie robić jutsu, cokolwiek. Wszystko przenika przez niego, nie? Aj, zrąbałem. Ale Indora! Syn pomaga. No dobra. Udało mi się uniknąć jakoś. No i dobra. Nie no, lipa jest. Aha! Aj. O, i przegrałem tą rundę niestety. <clears throat> Ale mam chrypę dzisiaj, kurwa. Sorry. No i mam go.
Nie. Nie, no nie mogę tego przegrać, proszę. Dobra, dzięki. Nie, jednak nie. Kurde. Dobra. Ojciec ratuje. No kurwa! Nie, no to są żarty, kurwa. Dobra, mam to. Mam to na jednym H P. No już zwątpiłem, powiem wam. Już myślałem, że Hagoromo wyjazd robi, ale jednak się utrzymał, no co mam wam powiedzieć. No chyba, że kolejną przegram. Ale on już chyba rewanżu nie podejmie, jeśli mi się wydaje coś. No niestety. No także no. Niestety w tym odcinku tylko dwie walki, także lipa. Kolejnej, w kolejną już nie będę wchodził, no bo wiadomo, mogą być trzy walki, więc to już odcinek będzie trochę za długi. Także sorry, no ale, ale jest jak jest. Także dzięki za oglądanie, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i trzymajcie się następnego odcinka. Elo!